Cześć, siemanko, z tej strony CocoChoco, dzisiaj zrobię sobie grę TubeStar. Niezbyt dużo ludzi ją nagrało, ale ja myślę, że czemu nie? Tak. To może zaczniemy grę. Przypadkowy. To na przykład nagram filmik. Nowy YouTuber. Nowe wyzwanie. Niech to będzie vlog. Uczenie się na błędach i matematyczne, bo chcę sam wyświetlenie narobić. Tudu. Tudu. Tak. Jeszcze kanał. Pyczy. Jakbym chciał, naprawdę bym się chciał nazywać PewDiePie. Zobaczymy. Ten filmik. PewDiePie. Husiek. Lal? Husiek to nagrywa, ale dobra, zobacz. Córka.
Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym, a raczej w pierwszym odcinku drugiego sezonu SimCity.
Jezu, Husiek.
Cholernie naszło mi na chęci nagrania tej gry, więc stwierdziłem, a znowu sobie pogramy, nagramy i tak dalej.
Weź. Dobra, nie będę oglądał Huśka, jeszcze nie będę was nanudzał.
Z uwagi też, że
Narka Husiek. Nie do kanału. Plan dnia, może tak postudiujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, studiowanie jest bardzo ważne. Kończę ci do zdanie, nagrałem. Nie zamykam kanał, nie, już chciałem.
Dodamy kolejnego vloga za 3 łapki w górę. To było. Bywa. I edytuję film. Znaczy wideo, tu będzie taki do konkursów. Może to, bo ostatnio nie dałem, nie miałem 90 widzów, ale dobra. Piłdym ich. Zobaczymy, co z tego wyszło. Specjal. To jest taki specjal? To nawet nie jest specjal. To nawet nie jest specjal, nie wiem, co to jest. Już mnie wywalić z tego. Już. Już nie chcę widzieć. Kurwa. Kolejny dzień. Chciałem 3 łapki w górę. A nie jedno w górę, jedno w dół. Tak, zrobię taki... Nagraj filmik. To... Da... Nie, nie, nie. On... Kurs na wygranie mojego piórnika. Ho, ho. Tak, finansowanie społecznościowe to jest wideo. Zobacz.
Don't you worry there, my honey, we may not have any money, but.
LOL, lol i jeszcze raz lol. Cześć! No to narka, już musimy kończyć niestety, bo ja muszę kończyć. A dlatego, żeby przygotować wam na kolejny filmik. Trzymajcie się, ziomeczki. Narka.